Cześć, siemanko, tutaj Xalion, a to jest kolejny odcinek z serii Assassin's Creed 2. I tutaj będzie taki odcinek taki troszkę testowy, ponieważ aktualnie znajduję się na nowym systemie. Nowy program do nagrywania, znaczy ten sam program do nagrywania Action Mirillis, ale w nowej wersji. Ostatnio wyszła wersja chyba w marcu i nie wiem, czemu Mirillis mnie nie poinformował, także teraz jest już nowa. No i co? No i gramy sobie w Assassina. Plus taki, że teraz mam czas nagrania w prawym górnym rogu, więc teraz jest dużo lepiej, bo nie muszę włączać stopera i o nim pamiętać, więc no co, zaczynamy. Zaczynamy. Tutaj sobie zaznaczymy na mapie, co mamy dzisiaj zrobić. Myślę, że fabułę ruszymy, ponieważ ostatnio była ta tutaj, pamiętacie, ten grobowiec. No to teraz sobie skoczymy zrobić fabułę. Także to jest tam. Nie wiem, czemu nie zapisały mi się ustawienia w chmurze. Aktualnie chyba lecę na najwyższych możliwych, prócz tekstur. Tekstury mam na 3 na 4 ustawione. Ale chyba pamiętam, że leciałem na dużo, dużo niższych. Ale no cóż, eksportował się tylko do chmury Ubisoftu save, z czego się bardzo cieszę, bo pewnie byłby jakiś problem z tym, jeżeli bym to sobie zgrał na dysk. Znaczy, zgrałem sobie na dysk, prawda? Ten save, oczywiście byłem go w stanie wgrać w ogóle, ale skoro Ubisoft jest taki hop siup do przodu, że zapisuje save'y, no to gitara. Jak najbardziej mi to pasuje.
Ezio! Here!
A, to jest Leonardo, dobra, no to lecimy.
Over here! Thank you, Ezio. You saved my life.
I did what had to be done. You would have done the same.
<laughs> I doubt it. Bravery is not my strong suit. I owe you a debt, brother.
Di niente.
Tutti a bordo! Fra poco si salpa!
That's our traghetto. Venezia waits.
Where's your pass?
What pass?
You don't have a pass?
You cannot enter Venezia without a pass. Who invited you?
Nobody.
Basta! No pass, no entrance!
Don't worry, Leonardo. I'll come up with something.
Don't just stand there! I need help!
Nie sądzicie, że teraz jest lepsza dużo graficzka niż była wcześniej? Co prawda wiem, no mam wyższe ustawienia, ale mam 45 FPS-ów. Wcześniej miałem 35, 32. Teraz na przykład jak teraz sobie biegnę jest 42, 46. Także no chyba coś nie w tą stronę w ogóle.
Aiutatemi!
Aha, dobra. Jak w to wejść? Tak, dobra. Tak? Nie, nie tak. A, dobra, to się da jeszcze przeszukać. No dobrze.
Qualcuno mi faccia scendere da quest'affare!
No, 100 florenów, zawsze coś. Jak teraz to wejść, chud? No chyba, że muszę wziąć konkretną łódkę, no to wtedy lipa. No i na to wychodzi, że nawet na Windowsie 8.1 lepiej śmigają gry. To mi bardzo pasuje, bo Far Cry być może nie będzie mieć już tych głupich opóźnień. Uratuj zgubioną Czym się w ogóle pływało? Ja w ogóle tak szczerze zapomniałem. Aha, dobra, shiftem, okej. No! Że się zmęczył. Gdzie ona jest tam?
Dio del cielo, aiutatemi!
No przecież idę, jak ty ci tam w ogóle znalazłaś, no? Jeśli jest Krystyna? Chyba tak. A może nie? Bo zaraz będzie, że spoiler, spoiler.
Dio del cielo, aiutatemi!
Madonna.
Oh, you're good. The ladies must like you.
Płyniemy, płyniemy dalej.
I wasn't looking to impress.
A, Katerina, przepraszam.
Only to help someone in distress.
Katerina Sforza.
Which is exactly why you impress. And you are Messer...
Auditore, but please, call me Ezio.
I'm Caterina. Now, Ezio, we must find you suitable reward.
Dawaj Glade.
Do you have any suggestions?
Pamiętam, że Glade był jeszcze potrzebny chyba w Wiedźminie jedynce, żeby wejść do Wyzimy,
There is perhaps something you could help me with.
I'm all ears.
tak coś mi się kojarzy.
Yes, Signora. Whatever you say, Signora.
He won't trouble you anymore. I took care of it.
Thank you, Caterina.
Perhaps we'll see each other again. Should you ever find yourself in the city of Forli, it would be my pleasure to welcome you.
I look forward to enjoying your hospitality.
Ezio już wie.
Please accept my most humble apologies, Messere. But had I known.
It's quite all right, my friend.
No, 2500, zajebiście. No, w końcu jest ten czas. Tutaj szkoda, że wcześniej mi Mirillis nie wrócił aktualizacji, no.
Be careful, Ezio. Do you know who that was?
My next conquest.
<laughs> I don't think so, Ezio. That's Caterina Sforza, daughter of the Duca di Milano. Her husband is...
Husband?
Si, her husband is the Lord of Forli. That woman is as powerful and dangerous as she is young and beautiful.
Sempre come una donna per me.
<laughs> O, Ezio, Ezio. Marzycielu. Mam nadzieję, że nic się z filmem nie spieprzy. O, to jest mój zamysł.
Everything all right?
Better than all right. You're making amazing progress.
Amazing's quite a strong word.
Then why are we stopping?
Prolonged exposure to the Animus can have, side effects.
Awesome.
It's nothing to worry about. You haven't shown any of the symptoms.
Symptoms? What symptoms?
Degradation of cognition, temporal hallucinations, multiple awareness issues, overlapping realities, you know.
So what you're saying is...
What we're saying, Desmond, is if you're not careful, you may not need the Animus to visit with your ancestors, which wouldn't be a bad thing, assuming you could control it. Up until now, though, no one has.
Subject 16.
We have safeguards, Desmond. And they kept him in the Animus for way too long, sometimes days at a time. We're being careful with you.
I hope so.
Anyway, I was hoping we could test out your skill retention, see if you've picked up some of Ezio's abilities.
I'm game.
Great. Meet me downstairs when you're ready.
No to idziemy poćwiczyć z Lucy. Ale ta bluza jest zajebista. Kurde, jaka ta bluza jest zajebista. To po prostu, no super, super świetna i w ogóle. Gdzie jest dół? Właśnie, gdzie jest dół? Chyba tędy. Przez te drzwi, które żeśmy w sumie wchodzili chyba tędy nawet. Ta. Dobra, tam już idzie Lucy. Przynajmniej biegać się da, o. To jest plus. Dzień dobry.
So what's the plan?
We're gonna see what you've managed to retain. Come on. Abstergo's out there, looking for us. They're better funded and better equipped, so it's only a matter of time before they find this place. We need to be ready for them when they do. I want you to activate the warehouse's defense system. I'll let you figure out how to reach the sensors.
Oh, come on. Not even a hint?
Open your eyes, Desmond.
Przez te pudełka pewnie. Tędy, o.
O cholera, nie mówcie, że to mi się przewidziało.
Lucy? I'm seeing things.
Do the hallucinations last longer than 30 seconds?
Nie.
No.
Then it's nothing to be worried about. It'll pass.
Chyba zrąbałem. No bo tam nic nie zrobię, także niepotrzebnie nawet tam wchodziłem. I jeszcze raz, inaczej trzeba, tędy trzeba. Dobrze, teraz się podciągniemy tam. I czujniczek będzie gotowy. No nie mówcie, że to już jest aktywowany. No w pizdu, no. Znowu, znowu. O, co to było? A, czujnik, no bez kitu.
So, how am I doing?
You've picked up every single one of Ezio's skills.
Patrzcie, no nie mogę iść prosto, tylko on mi musi...
The adoption rate is fantastic. Another day or two and we'll be done.
To było tak proste. A ja się męczyłem potem.
All right, you gotta tell me. Why Ezio? Why Italy? I mean, we could have just gone back to Altair again.
Gdzie jest jeszcze jakiś? Tam na dole jest.
Followed him during his early years.
It started with 16.
Ah, good old Subject 16. He repainted my room, you know.
Tam jest chyba ostatni, nie?
With his blood.
I'd been going through his files. Vidic flagged a couple of his Animus sessions. A bunch of different ancestors, different dates and locations. Ancient Africa, the Middle East. But towards the end, he became obsessed with Italy. I think he knew about the vault.
Któryś jeszcze, a tam jest jakiś.
A few of the records of his later Animus sessions are missing. And the sessions that are there... After everything the Templars put him through, after everything I put him through, it's all scrambled.
O właśnie, dostanę jakieś dzisiaj punkty od Ubisoftu.
If we hadn't pushed 16 so hard, we'd have the answers already.
Punkty, które mogę wykorzystać na nagrodę.
And maybe he'd still be alive.
I akurat sobie wykorzystam w Far Cry'u i odblokuje mi to chyba jakieś dodatkowe misje,
So you're after the Codex and the vault.
I knew you had an ancestor in Italy who was at the center of all of this.
także taki plus. Gdzie jeszcze jest jakiś ten? Bo na mój gust to już wszystkie. Chyba że...
Over here, Desmond.
A, dobra, okej. Ona mówiła coś, żebym wrócił? Nie. Chyba nie.
All right, I think we're done for the day. You should get some rest.
Lucy, what happened to 16 wasn't your fault. You were just as much a prisoner as I was.
Thanks. Good night, Desmond. I'm glad you're here.
A ten uśmieszek na twarzy. I co, idziemy się przespać, tak? Albo coś w ten styl. Mamy tu jakieś swoje łóżko czy coś, bo nawet mówiąc szczerze, nigdzie nie było nic na temat łóżka. Tam pewnie nie. No co ty, chłopie, robisz? Idziemy za Lucy, idziemy się, nie wiem, przespać, coś w ten styl. No tak, oczywiście. Wbijaj się na wszystko. Oj, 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 oj. Grzybki halucynki wprost. O cholerka jasna. Konik, drugi konik, trzeci. Jeszcze jakiś? Nie.
What the hell?
What?
What is this? Where am I? It's Acre. Altair. How the hell? Not even in the Animus. I must have passed out. Just having some kind of weird dream. Going without sleep for who knows how. That must be his target.
Kto to jest? Wydaje mi się, że to jakaś kobieta była, ale mogę się mylić. O, jest, biegnie, biegnie. Tak, chyba kobieta, sądząc po klatce piersiowej. <laughs> A może nie? No fuck you! Patrzcie no, akurat musiał tędy pójść, no. Ach, to Altair, Altair. Tam jest. I ta tajemnicza muzyczka. To jest właśnie to, za co uwielbiam Assassina. Te zwroty akcji, klimatyczna muzyka, po prostu no... Seria niemalże idealna. No, dzięki. Sądzę, że raczej tędy się nie wbije, prawda? No nie, raczej nie. To jak nie tędy, to tędy.
Co to? Nie poradzi sobie Altair bez jaj. Chociaż w końcu nie wiem, czy to jest wspomnienie właśnie Altaira, czy to jest wspomnienie jakby... Trudno powiedzieć. Znaczy tak, wspomnienie Altaira na pewno. Ale nie wiadomo w jakim czasie. Czy to było na przykład przed wydarzeniami z jedynki, czy już jesteśmy po wydarzeniach z jedynki? Pewnie zaraz się dowiemy, bo szczerze nie pamiętam totalnie tego motywu. Także <laughs> nawet jakbym chciał coś zaspoilerować, to po prostu nie mogę. Bo nie pamiętam po prostu. W dwójkę grałem dawno temu. Jakoś chyba nawet tuż po premierze, także... No cześć. Mówiłem, że laska.
That's the woman from Acre. What was her name? Maria. Yeah. I wonder what he wants with her. Whoa. All right. Wasn't expecting that.
<laughs> Ładnie te FPS-y są. Kurczę, cały czas niemalże mam 60 w czasie takich akcji, gdzie nie widać w zasadzie tekstu tak dużo. Maria! To jest... Wiem, dobra, wiem. Wiem już, kto to jest.
Wait a second. Why aren't I following Altair? I'm stuck here with Maria? Oh, shit. That must be... This is one weird dream.
Już sobie skojarzyłem fakty, ale nie będę wam nic mówić. Później się dowiecie, kim jest Maria i tym podobne. Później będzie jeszcze kilka... I to jest przed jedynką. Te wydarzenia były przed jedynką, także to mogę w sumie powiedzieć, bo to jeszcze nie było określone i chyba nie wiem, czy nawet będzie.
Sorry to barge in on you like this, but it's getting late and we were... Hey, you okay?
Yeah, all good. Weird dreams, that's all.
All right. I'll let you get ready. See you in a few.
Ah, good of you to join us.
Sorry, long night.
What a professional approach.
Leave him alone.
Well, you'll forgive me if I want to get some actual work done. Oh, madness, isn't it?
No trochę.
Sean, please, that's enough.
All right.
Zarozumialec. Coś te 20 minut, niby odcinek teraz ma 17 minut 27 sekund. No jestem teraz zajebiście ciekaw, czy faktycznie tak jest. Bo coś tak...
No i niestety gra się skraszowała, po prostu wróciła do launchera Ubisoftu. Dlaczego? Dlatego, że ta gra nie była ściągana przez Ubi Launcher, tylko była zgrana po prostu z dysku przenośnego. No i dlaczego był crash? Ano dlatego, że Ubisoft chciał właśnie wyświetlić punkty achievementu, które zdobyłem ich 30, ale no niestety jakby nie mógł wejść do tej gry ten launcher, no i niestety się spierdzieliło. Ale dostałem te punkty, 30 punktów i wykupiłem sobie jakąś mapę Monteriggioni. Jakichś skarbów albo coś w tym stylu. Zobaczymy zaraz, o co chodzi. Przed cięciem, z tego co pamiętam, wszedłem znowu na fotel do Animusa. No i jesteśmy w Wenecji. Jesteśmy w Wenecji. Po takiej przerwie właśnie w normalnym świecie. Teraz wracamy do wspomnień i lecimy dalej. Także Wenecja, miasto w wodzie, że tak powiem. I pierwsze co, punkcik. Punkcik, bo później może być lipa. Bo ja nie lubię, pamiętacie, robić niczego, jeżeli nie mam odkrytej mapy. Więc wbijamy na dość wysoki punkt. W skrzyni troszkę się już uzbierało hajsiwa. Także będzie trzeba chyba tam wrócić niedługo. Ale to chwila. Na początek pokręcimy się po Wenecji. Okej, synchronizacja. No i dzięki w sumie temu, że było to cięcie takie, no to zobaczyłem sobie, czy odcinek się dobrze nagrał. No i na to wychodzi, że chyba się dobrze nagrał. Zobaczę jeszcze przy montażu, bo aktualnie, no cóż, przerwa jest dwudniowa od tym nagraniem, co teraz mówię, a tamtym wcześniejszym, także 2 dni mnie jakby nie było, o. Przerwa w nagrywaniu, o.
Messer Da Vinci!
Yes?
Buongiorno e ben arrivato. I'm Alvise. Signor Donna has asked that I escort you to the workshop. Are you ready?
No pewnie, I'm ready. Odbądź z Alvise krótką wycieczkę po Wenecji. No to tylko Alvise się streszczaj, bo ja bym chciał za 3 minuty skończyć nagranie.
Ah, Venezia. What other place is as beautiful, as stable, as perfect? Come, I will show you her wonders. Our first stop, the Rialto Bridge.
No, chodź.
Behold the elegance with which she spans the Grand Canal, a symbol of Venetian unity and pride. Let us continue.
No dobrze, że chociaż idzie w miarę szybko.
Here we are, San Giacomo di Rialto, oldest church in Venezia. Isn't she beautiful? And her clock tower, magnifico!
No faktycznie, taka duża.
Come, come, there's more to see.
A kto wziął te towary? Leonardo.
No other city can match the size of Venezia's markets, be it spices or silk, from near and far. There is...
You were told to stay home!
But the rent is paid. I have every right to sell here.
Emilio disagrees.
No, no, stop!
No gdzie po rybkach, no?
Let us continue the tour elsewhere.
Myślałem, że będę miał ich zajumać. I pokazać swoją moc. No, gdzie teraz?
Look, isn't it amazing? Would you mind buying it for me? I left my money with my bags.
Hey! Mind your step, Corleone.
O, proszę. Upierdzieliła kasę. Nie, nie, nie. Nie no, kasę mamy, 11 tysięcy. Chociaż nie wiem, ile miałem. Ale na pewno ta kobitka nie była przypadkowa.
And here we have the Palazzo della Seta, home to Emilio Barbarigo. Normally I'd suggest a closer look, but with the way things are now...
Why? What's happened?
He is attempting to unify the merchants beneath a single banner. There's been resistance, some of it violent.
What kind of resistance?
They say they're fighting for the people, for freedom or some such nonsense. Baggianate, if you ask me.
They destroyed my stand. I demand compensation.
Here you are, then.
The Doge will know about this. I'll report you to the council.
Good luck with that, my friend.
What are you doing?
You're under arrest for disrupting commerce.
What? You just invented that. There's no such law.
There is now.
No!
No super. Czyli widzę, że ten Emilio chyba będzie trzeba się nim zająć. Panowie, kończmy tę wycieczkę. O, podobne drzwi. Przypadek, nie sądzę.
And now, I present to you your workshop, Ser Da Vinci. We spared no expense in its design. You'll see, it is perfect, as if you never left Firenze. I wish you great success, and hope you enjoy Venezia as much as she enjoys having you.
So, here we are. Exciting, isn't it? Care to come in?
Maybe later. I need to visit the Palazzo della Seta. Try and gain an audience with Emilio.
As you wish. But should you find yourself with free time, or another codex page, don't hesitate to visit. My door is always open.
Grazie, my
My friend.
Di nulla.
No i dobra. Misja wykonana, 1500 jest. Także co, to byłoby na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Cóż, do następnego odcinka we wtorek. We wtorek, dobrze mówię? Nie, nie, dobrze, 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 we wtorek. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Cześć!